Witam kochani, ja sobie tutaj siedzę na tym swoim odosobnieniu i piszę po prostu, bo to jest coś, co robię od dawna, bardzo dawna. W zasadzie od kiedy pamiętam i nie wiem, mam do tego takie podejście, że to jest dla mnie po prostu niemalże czynność biologiczna, po prostu czasami muszę usiąść jak do medytacji i po prostu pomedytować sobie w ten sposób. I zapraszam do czytania moich tekstów, które wydaje mi się, że są troszeczkę inne niż większość, trochę bardziej wielowymiarowe. W pewnym sensie trochę męczę nasz umysł, tak, po to, żeby on się zmęczył i żeby otworzyło się tam coś, co przekracza tylko tą naszą logikę, tak. To uzależnienie po prostu od, nie wiem, od ciągłej potrzeby do dążenia do konkluzji, tak, bo być może tych konkluzji wcale nie ma. Bardziej traktuję to jako przygodę, tak, po prostu dla mnie pusta kartka jest przygodą, którą rozpoczynam. Nigdy nie wiem tak naprawdę, w którą stronę to wszystko pójdzie. I zapraszam Was do poczytania na Wege Kuchnię. Tam jest coś takiego jak opowieści znad noża. No, tytuł jest wieloznaczny, ponieważ nie zajmuję się tylko gotowaniem. W zasadzie gotowanie jest dla mnie punktem wyjścia, ponieważ jest to rzecz w tej chwili, myślę, że ważna, bardzo praktyczna, ale niemniej jednak wokół tego jest bardzo wiele rzeczy i w zasadzie otwiera to nieskończoną ilość możliwych sfer do eksploatacji, eksploracji. I cóż, no tutaj w zasadzie każdy z nas, jak sami możemy się przekonać, jest po części uzależniony od informacji. Jesteśmy społeczeństwem medialnym, tak. Teraz ten czas, w którym żyjemy, jest zdominowany przez media. Media kształtują naszą świadomość, wpływają na nią, ale w moim odczuciu powodują coś takiego, co Kapuściński pisał w Jeszcze dzień życia, konfusao, tak? Czyli takie pomieszanie, rodzaj takiego pomieszania. Ja w jednym z tekstów będzie cytat z tej książki. Polecam tą książkę. Moim zdaniem jest to jedna z lepszych jego książek. Już abstrahuję od opinii o samym autorze, tak, wiem, że są podzielone i tak dalej, ale ze mną Kapuściński zawsze rezonował ten rodzaj wrażliwości, postrzegania w szerszej perspektywie. Pamiętajmy o tym, że wtedy, kiedy on pisał, nie było mediów elektronicznych, nie było internetu, więc jak gdyby to zbieranie informacji, to jego podróże, czyli jakby ciągłe bycie w terenie, w przeżywaniu, to było podłoże tak naprawdę jego książek. I ja w tym swoim pisaniu idę zupełnie swoim tropem, tak. Jest to w pewnym sensie, można powiedzieć, hybryda wielu rzeczy, ale sprawia mi to ogromną radość, bardzo to lubię, bardzo lubię się tym dzielić.
Zdaję sobie sprawę z tego, że może być czasami niezrozumiałe i troszeczkę trudne, być może, bo jest wielowątkowe, ale niemniej jednak właśnie to zmęczenie umysłu, uważam, że dla mnie to jest taka droga do tego, żeby się przebić przez tą naszą logikę, tak, która nas uwarunkowała w ogromnym stopniu. Zatem moim zdaniem to jest taki czas właśnie, kiedy żeby wrócić do swoich rzeczy, które lubimy robić, tak, stworzyć sobie przestrzeń ciszy, spokoju, skupić się na tym i też jak gdyby nie jestem fanem tej współczesnej historii związanej z internetowym komunikowaniem się, a mianowicie z tą bardzo krótką treścią, takim zwracaniem uwagi, tymi clickbaitami, tak, tymi tytułami, tym wszystkim, co powoduje, że to wszystko jest takie chwilowe. Ja lubię dłuższe formy, lubię dłuższe materiały, lubię poczytać książkę, lubię obejrzeć dłuższy program, który jest bardziej wyczerpujący. I nie mam zamiaru schlebiać tej modzie, tak, czy iść za nią i publikować krótkie teksty w stylu memów, tak, ponieważ uważam, że stać nas na więcej i możemy użyć swojej jakości, jaką mamy, a mianowicie rozróżniać, że są rzeczy warte uwagi, są rzeczy mniej warte uwagi. Większość mediów niestety porusza się dokładnie w ten sam sposób jak internet, tak, więc to wszystko ma przykuwać naszą uwagę. Wszyscy walczą o zasięgi, o nasz czas i tak dalej. Ja mam tak finalnie zawsze jedno pytanie, co jakby zostaje we mnie po zapoznaniu się z jakąś treścią, z jakimś materiałem, z jakimś filmem, czy porusza to jakąś rzecz ważną z mojej perspektywy, tak, czyli coś, co jest uniwersalne, tak, coś, co jest jak gdyby, co przetrwa kontekst, w jakim powstało. I tak się staram pisać. Moje teksty, wydaje mi się, że nie tracą tego uniwersalizmu, tak? Czyli pomimo tego, że w pewnym sensie dotyczą rzeczy, które się wydarzają, ale tak naprawdę szukam tam rzeczy, które są uniwersalne po prostu. Zatem życzę Wam, moi drodzy, żebyście powrócili do swoich pasji, do tego, co lubicie robić, do muzyki, twórczości, bo myślę, że twórczość to jest taki aspekt nasz, to jest taka w pewnym sensie dla mnie manifestacja naszej wolności, tak, indywidualnej, bez względu na to, jak ta sytuacja za oknem wygląda, to możemy wrócić właśnie do tego punktu, odnaleźć w sobie tę takie dziecięcą taką radość stworzenia. I tego życzę sobie i Wam. I dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło w tym czasie, tak. Nie wkręcajcie się za bardzo w to soczewkowe <clears throat> nadawanie mediów.
w to ich ciągłe straszenie, tak? Bo nie musi to tak być, tak? Możemy stwarzać własną narrację, tworzyć własne opowieści. I kochani, świat jest dużo bogatszy niż prezentują nam to tak zwane media. A ta narracja jest dużo bardziej wielowątkowa niż tytuły i podtytuły doniesień prasowych. Dlatego polecam usiąść do książki, obejrzeć fajny film, po prostu spędzić ze sobą troszkę czasu, odłączyć się trochę od tego wiadomo czego. Trzymajcie się ciepło.